Dobra, więc cześć, siema, witajcie z tej strony Airo i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, e, na moim kanale w sumie. Więc e, tak, skończyliśmy wczoraj tutaj, jak możecie pamiętać, był wybuch, taki, no, dosyć duży, bo tam był helikopter, gdzieś, o Boże, nie ten przycisk znowu. Tam był helikopter, tam mniej więcej, e, tam, tutaj właśnie ten chciał nas zastrzelić tutaj, o tu. Ale coś tam mu nie pykło chyba, bo mm, powiedział do niego coś tam Scarecrow, że, że niby def jako umarły nie czuł, że nie wiem, że nie przyda nam się. Nie wiem, coś w tym stylu. I po prostu nas e, ocalił, można tak powiedzieć. I teraz e, musimy iść tam. Więc jedyne co możemy zrobić, to po prostu tam pójść, więc... Ach, czyli to nie można było. Wszystko skrypt, oskryptowane. Oni gdzieś lecą teraz. Pewnie jakiś atak szykują.
Oracle, whoever this guy is, he's assembled an army.
Pozwólcie, że sobie poprawię mikrofon.
I need a name.
Nie wiem, czy będzie słychać, jak poprawiam, ale mam nadzieję, że...
All right. We've got something here from a black ops team operating in Venezuela. They discovered a hidden training facility housing soldiers bearing the same insignia. There's nothing but speculation on their commander, though. The only thing sources agree on is his name. The Arkham Knight.
The Arkham Knight. Hack into their comms. I need to know what they're planning.
Anything else?
There's a crew of Ace Chemicals workers left on site. They'll be able to help us track down Scarecrow and locate his bomb. I need to find them.
Each worker will be carrying a unique I D chip.
If I can access their personnel records, I'll be able to track them.
There's a security terminal in a booth near your location. Try there.
Okej, więc mamy jakiś tam program Batman Arkham Knight. Znaczy, Batman to my jesteśmy, ale po prostu Arkham Knight. Teraz y, musimy coś jeszcze tam odkryć, chyba.
There were five soldiers, each one armed and dangerous. Before I can access that terminal, I'll need to take them down.
Listen up! Scarecrow tells me the reaction is nearly complete. Final evacuation of this facility will begin T minus thirty minutes.
Dobra. Hmm.
So it started. Sure looks like it. This is the part I love. Taking people by surprise. Choppers coming over the horizon, blowing the crap out of the target.
Hmm. Weźmy, włączmy ten tryb tego.
How come you're not on one of the choppers then?
Da się to jakoś oznaczyć?
I ate something bad the other night. It's those damn rations.
Nie, ale dobra.
Still don't feel too hot.
Tak, kliknę. Dobra, nieważne.
That sucks. Yeah, biggest operation ever, and I'm stuck in the rain outside a damn chemical Plant, trying not to throw up.
Eee, tutaj.
Operations said Batman could be heading this way. Maybe we can have some fun and be the ones who kill him.
No dobra.
What's the protocol if we spot a worker? Depends. Keep the workers alive if we need their I D tags. If we don't, put them down. Not sure I like killing civvies. Get over it. They'd thank you if they...
O, żeż to było. No to mamy już e, jednych zabi... O Boże, znowu to samo kliknąłem. Chciałem X kliknąć. Oni tutaj idą, więc musimy prężać. Dobra. My tutaj. Zauważyli mnie? Możesz to. Mnie zauważyli. Skąd? Tam nadal? Gdzie oni są? Będziesz wstawać jeszcze? Nie.
Nothing we can do here. Spread out and find him.
He's here! Over the water!
To by chyba... Nie wiem, gdzie go uderzyliśmy. Sorry, ale moje krzesło trochę skrzypi.
It's safe to access the terminal.
Ale to troszeczkę. No, dobra, okej. Idziemy tam do miejsca, gdzie mieliśmy po prostu pójść. E... AIDS. C. To jest jako choroba AIDS? Czy, czy co to? Hmm. Wygląda to jak na jakąś e, właśnie chemiczną substancję, jak tutaj jest napisane. Czy tam, no. Dobra, zobaczymy. Nie wiem, chyba tak, ale dobra, zobaczymy zaraz.
Let's see if Oracle was right. Data connection active. Data decrypting. Someone needs to upgrade their security protocols. Oracle, I've got the I D codes. If I reach a high vantage point, I can use the bat scanner to locate the workers.
Okay, I've marked the tallest structure in the area on your map. Try not to fall.
Hmm, dobra, to tam idziemy. Czekajcie na chwilę, ja muszę jedną rzecz załatwić, ale to zaraz się widzimy, więc e, poczekajcie chwilę.
To tak, e, jestem już e, przy tym, jak po prostu sobie musiałem jedną rzecz e, prywatną załatwić. Sprawdziłem, co to znaczy to AIDS i na tą chwilę zgaduję, że to jest jakieś ten samo jako nazwa własna, tak powiem. Jakby to zrobić? Target one. Bardzo fajnie. To teraz tam szybciutko. Dobra, to tak. G. Gadget, gdzie jest smoke bomb? O Jezu. Miałem to gdzieś indziej. Dobra, to robimy ten. O Jezu, nie to. A shit. Bo mi się myli sprint z ten. Jako że ja sobie gram od, bez tego też w różne gry i po prostu. O Jezu, jeszcze pół tego. Dobra, udało się. <laughs> Jezu, pala. Bożeż ty ninja. O Jezu. Oj. Dobra. Chyba to wszyscy. O Jezu, to było trudne. Bo mm, oni ogólnie byli dość szybcy i to było najtrudniejsze w nich, ale dobra, dostajemy się. Serio. Jak ja mogłem tego nie zauważyć? Tutaj jest... Tu. Tu samo przez siebie pokazuje. Ech. No dobra, no. Jestem głupi, tak. Dobra. Czyli to nie jest jakaś nawiązanie, że jakieś słowo po angielsku, tylko to jest nazwa własna. Sorry, ja tak bardzo w Batmana się, na Batmanie się nie znam, bo ja bardziej uniwersum Marvela. Nie wiem, co tutaj się dzieje, ale wolę tutaj być. Na linie. Okej, dobra. Gdzie mamy? A, level up. Trzeba. A, po prostu nakliknę raz. I gdzieś to można... A, że chyba za level upa można... Ma się... To jest... To, że wyżej cię wyrzuca. A nie. To nieważne, to ja nie chcę tego. Ja chcę, że ci to bardziej wyrzuca. To nie tu raczej. E, to tu. A to mam kupione. Gdzie to było? Tu?
Nie. Tu. Też nie to. No może tutaj po prostu. Dobra, nie. Dobra, po prostu wezmę. O Boże. Dajcie mi tutaj jakiś upgrade. O, na przykład. Choć to jest, że wyżej. Dobra, nieważne. To. Tutaj tego nie ma, tutaj też. Pewnie tutaj gdzieś było. To jest to. Dobra, nieważne, po prostu to więcej kosztuje. Myślałem, że to kosztuje jeden. E, dobra, to tutaj jesteśmy i co mamy tutaj zrobić? Przepraszam. A, na sam górę tutaj.
This is perfect. I can release the bat scanner and search for the workers.
A, znowu będziemy szukać. W sumie tam było o tym mówione.
I've managed to intercept some radio traffic between Scarecrow and this Arkham Knight. Relaying it to you now.
I had him in my sights. I could have ended it right there.
We have not broken him yet. It will come.
Now I've waited long enough. Batman dies. Tonight.
Why do you hate him so much?
You can never understand.
Your revenge is at hand. This is his last night.
I'll make sure of it.
To chyba e, musimy tutaj znaleźć, od, gdzie to jest.
Any idea who the Arkham Knight is? Sounds like the two of you might have some history.
To
I've made a lot of enemies.
mogę tego tutaj namierzyć zbytnio. Pokazuję, jakby to było. Tu. A, dobra, rozumiem, trzeba mm, przycisnąć. Eee, aha, dobra. W sumie dobra, no to chyba to wszystko, tak? Jeszcze. Jeszcze. Dobra, kolejny punkt. Jeszcze. Tutaj jest coś. Mhm. I to wszystko, czy jeszcze? Jeszcze. Tutaj. I jeszcze to. Tutaj gdzieś było coś. A? I to wszystko.
It worked. There are five I D markers showing up within the facility.
Let's hope they're still alive.
Dobra, to teraz tam idziemy. Który jest pierwszy jak najbliżej? To ten jest chyba. Dobra, to tam pójdziemy. Dobra, zrobimy o tak. Tutaj otworzę.
Are you seeing the spike on the internal router? Yeah, don't worry, it's nothing. Just a glitch.
Dobra.
Okay, so it finally started. Phase one is a go.
Um, dobra.
Guy stuck underground.
No cholerka, nie udało nam. Essa boy. Dobra, tutaj mamy już pokonanych jednych i tutaj jest jakiś chyba typek. Czego szukamy? Czy jego?
Oracle, they've killed one of the workers.
Damn it. We've got to stop them. Listen, I've managed to hack into the militia comms network. You'll be able to listen in on any channel-wide broadcast from now on.
Thanks, Oracle. I found a way to get the Batmobile into the compound. They'll pay for this. All of them.
Dobra, no to teraz otwieramy. Nie przeczytałem tam, więc gate'a otwieramy, czyli tam przejście.
Gate's open. Time to bring in the car.
A, czyli możemy sobie wezwać
Main gate's open, get ready. You got a billion dollar tank headed straight for you.
sobie tego. Ej, tak o.
We deployed a diamond back to the main courtyard, sir. We'll crush
I strzelamy i do tyłu, żeby zrobić sobie rampę.
You gotta love their optimism. Your sixty millimeter cannon will penetrate these heavily armored units, but it'll take a few direct hits to destroy them.
Żeby tam po prostu wjechać na pełnej, po prostu pełnej, tak w sumie. No dobra, i siup. Ożeż ty, ale to było dobre. O shit. To ma on potrójne działko? No. Nie, najpierw go trze trzeba według mnie zniszczyć, ponieważ on ma po trzy działka i on jest najbardziej szkodliwy. Zresztą te też są bardzo szkodliwe. Wszyscy, wszyscy są w sumie bardzo szkodliwi, ale według mnie tamten był najbardziej. Nie. Nie będę używać tej zdolności, bo po prostu nie potrzebuję na tą chwilę.
Sir, he punched through the armor, just like you said.
Więc no.
He's searching for hostages. Keep non-essential radio chatter to a minimum. They'll be listening. You are listening, aren't you, Batman?
Dobra.
Then listen to this. To all embedded units in Gotham, Operation Savior has begun. Each one of you has a role. Each of you knows your role. So move out of this damn city and lock it down. I want our hands wrapped tight around Gotham's throat within the hour.
O shit, chyba nam grozi. Chyba na pewno. Oj! A, dobra. No, chyba Batmobil nie potrafi pływać jeszcze. Bo może będzie. Yy, dobra. O, jakie... Dobra, nieważne. Tutaj trzeba pójść. Jednak Batmobil ma dużą moc. <laughs> Czemu strzelam takim... Aha.
Can I get some help here?
Po prostu pójdę. Sobie.
Hey, Batman! Help me out!
A, to jest <laughs> szkło, nie zauważyłem go. Wiesz co, dobra, mam pomysł.
Untie me, please.
Mam nadzieję, że nie zabiję go.
Hey, you're gonna let me out, right?
Tak, nie mogę. Ech. Ech. Prawda. No ale co ja mam tutaj zrobić? Halo. A, po prostu można otworzyć te drzwi.
We're in! Go, go, go!
Aha.
Spread out!
O, żeż ty. To jest ten, który chciał nas zastrzelić w tym, był on w tym helikopterze.
Keep your guns trained on him. If he even looks like he's planning to leave that room, open fire. Oh, and avoid the bat symbol. It's a, uh, it's a little trick. It's where his armor's the strongest. Aim for the weak spots at the shoulders first, then coordinate fire at the points where the plates meet.
Please.
You say something?
Leave him out of this.
Always defending the weak and the helpless. It's what I like about you. Predictable. And that's why we're gonna win. We know your move before you do. We know how you think!
Do you know what I'm thinking right now?
Of course, you're thinking, who the hell is this guy?
No. I'm just trying to decide which one of you I'm going to take out first.
And just so we're both on the same page here, I fully, fully intend to kill you. But first, we're gonna make you suffer. We have the target. Just say the word and I'll end this now. Gotham will be ours. You don't understand.
Dobra, chyba... Nie.
There are no second chances with this guy.
Możemy się jeszcze.
Just say the word and I'll kill this freak.
This.
Dobra, e, powiem wam tylko, że e, od razu mówię, że jeżeli czegoś mówię źle albo nie zauważę czegoś, to sorry, ale e, na dialogi rzadko czasami patrzę, a po prostu, że czasami jest za głośno trochę gra, dialogi są trochę ciszej, to po prostu nie mogę usłyszeć i, i sorki, <laughs> więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe.
Keep your eyes on target, boys. What the hell are we waiting for?
Ale no dobra, bo tak, chcę jego zabić. Tak, o! Serio tak to wygląda? Aha.
Jezu, co to jest? Wracaj tu. No, teleportując się Batman. To ja lubię. Dobra, pomóżmy mu w końcu.
You're safe now.
You don't know the half of it, Batman. Scarecrow, he was...
Stay calm and tell me what you know.
They've been running the plant for hours. They brought in trucks, weapons, soldiers, shipments of hazardous materials. They knew exactly what they were doing.
He's producing his toxin on a massive scale.
It's bad. Real bad. We're talking about a gas cloud that could cover the entire eastern seaboard.
Where do I find Scarecrow?
I, I, I got no idea. All I know is he's moving ahead with his plan, and he's got a whole freaking army backing him up. We're screwed, Batman.
I'll stop him. But first I'm getting you out of here. Wait by the Batmobile.
Have you found Scarecrow?
Not yet. It's worse than I thought.
How much worse can it be?
He's building a bomb big enough to cover the entire East Coast in fear toxin. Take your men and get out of here. Head to G C P D and lock it down. Keep everyone inside.
I'll get my men off the streets, but I'm going nowhere. You bring anyone you find to me.
Jim, it's too dangerous.
You'll stop him. I know you will.
Dobra, a więc e, tylko wam przypomnę, co dzisiaj było, żeby, żebym też mógł sobie ja wspomnieć później. E, po prostu dostaliśmy się do tego, gdzie on produkuje. Tak mamy pomysł, że on tutaj produkuje i e, dowiedzieliśmy się, że Scarecrow mm, ma plan, żeby tam bombę, gdzie cała chyba i e, wschodnie? Tak, wschodnie wybrzeże, nie wiem w sumie, ale coś wschodniego, bo nie zrozumiałem, albo no zapomniałem w sumie, przyznam się. I po prostu mamy przechlapane jednym słowem i, i, i dalej idziemy, żeby go powstrzymać. Mam jednego survivora. O Boże, co mi się stało z głosem? Dobra, ale w każdym razie jutro idziemy tam. Znaczy no dla mnie jutro, ale no. Ten, więc... Do zobaczenia, witam, znaczy no. Do zobaczenia, żegnam was, udanego poranka czy też wieczoru. Siema.